Halo, to ja, MRpiotr.pl. Dzisiaj kontynuujemy naszą serię. Przepraszam, że długo nie było moich odcinków. Grałem w symulator farmy i nie będzie mojej kozy, ponieważ dzisiaj będę czytał komentarze. Mam zwierząt, o pająk, właśnie mieliśmy się z nim dzisiaj spotkać. Nie mam zwierząt, bo aktualizowałem Minecrafta, przepraszam za lagi, aktualizowałem Minecrafta, tak jakby mi się Wichu Modpack nie zaktualizował, bo mi się chyba Minecraft nie... Ała! Aktualizował. Ała. Nie wiem dlaczego, za chwilę powalczymy. Pięknie, skończyliśmy ostatni... Aha, i dzisiaj będę czytał komentarze. Nie mam takiego komputera, ale Będę się szkoda złota. Nie mam takiego komputera tak jak Rawlin, ale będę czytał. Nie wiem, jakby to z tym, nie wiem co zrobić. Okej, miecz. I pierwsze co zrobimy, już jak mówiłem, walczymy z pająkiem. Że pająk nam gdzieś uciekł. Będziemy expa, a właśnie nie mamy checkpointa, bo mi się usunęło to i czego ja mam dużo. Nie może być to dirt. Piasku mam dość, to tak będę sobie drogę piaskiem zaznaczał. Nie, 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 to zbyt mi szkoda. Ja przepraszam, coś mi laguje. Idziemy w poszukiwaniu jedzenia. Jedzenia i tego. I no i krów. Sobie zbroję zrobić. Kuku. Tu. Nie mogę być tu zbytnio. A, miałem postawić. O, już się zgubiłem. Możemy przejść tam. O, już się zgubiłem. To jest ta góra. Okej. O nie. Tylko nie to, tylko nie to. Jest. Brawo, nie wiem, gdzie jestem. Mam jedzonko.
Nie wiem, czy to może chyba z drugiej strony. Raczej. Tam przejść. Robimy na 5 łapek w górę. Chwileczkę, odbieram. O, to już nie muszę. Okej. Ja popatrzę, gdzie to może. O. Nadal mi to nie pasuje. Chwilę, stamtąd przyszłem. Czy tam jeszcze były te świnki? Rozglądać się. Czy te świnki? Jest problem. No, ja... Nie. No. O, jest. Siu. Teraz już będę musiał jeszcze raz budować. A od razu, jak już tu jestem, wezmę jedzenie. Dwa jabłka. Ale nie narzekam. Okej, szkoda, że nie mam tego checkpoint. 2 points. Jest 3 jabłka. Weźmiemy tak.
Jedzenie. Okej. O, i od razu. Nic. Zero. No, bo jeszcze raz powtórzę, dzisiaj będę czytał komentarze, bo mam tak jakby, nie mam drugiego komputera, zrobiłem tak, że czytam i czekam ciągle na komentarze wasze. Ciemnie się. Zresztą. Okej, dzisiaj w ogóle będzie taki krótki odcinek. Nie wiem, ile on już trwa. Chwilę ja to sprawdzę. Przepraszam, muszę to sprawdzić. Chwilę. Tylko. Okej. Wszystko gada. O, ale gdzie jest? Muszę iść za pestem. Ja się wracam za pestem. Nie wiem, jaki jest sposób, jak się na tym lotnisku. Chyba mi sobie zrobię. Jedzonko. O. Szybko, szybko, szybko. Go, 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 go. Go. Szybko do brzegu. Jest.
O. Wow. Jezus. Z petardy tu przyleciałem. Okej. O. Tak, ciekawe, kto mnie ogląda. Piszcie komentarze na żywo tam w tym okienku. Bo są komentarze na żywo. A właśnie, chwilę. Odświeżę sobie stronę. Odświeżę sobie stronę. Zapomniałem go złączyć, no tak. Tamten, dobra, przepalamy. Ciągle czekam na komentarz. Jeden, o. Cyk, cyk. Nie wiem, czy jeszcze dwa będą potrzebne. Ja nie ignoruję tych komentarzy, jak jakiegoś nie przeczytam, bo tak jakby nie patrzę ciągle na to. Nie czekam aż wszystko. Lubimy. Ktoś ma jakieś pytania, czy co? Ktoś ma jakieś pytania, czy co? To proszę pisać, a ja pomyślę, co by zrobić tu. Mamy jednego widza, juhu. Tak. Robimy do 5 łapek. Okej, no o właśnie. 3. Mamy aż na opcję jak na łatwo. Czekamy aż na potwory. Pokopiemy trochę. No właśnie, tu miał być magazyn. To ja zrobię tak. Tu nie wiem dookoła ścian.
Za 5 minut, bo dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek. Tak za 5 minut zacznę czytać komentarze. Tylko na tym pokazałem tylko obrazek. Będę czytał komentarze. Proszę, zaproście kolegów, koleżanki. Było 5 widzów i 5 łapek w górę. Śledzę komentarze. No, ciągle 0. Piszcie komentarze. Będę odpowiadam na każde pytanie. No prawie każde, zależy. Jak będą głupie, to nie. I aha, i czekam na propozycję, co by tu... O! Co by tu w tym pokoiku zrobić? No to się zakryje, więc... O, to teraz no, odświeżę. Starsze. Odświeżę. No dobra. Czekam na propozycję. Napiszcie propozycję w komentarzach, a ja pokopię. Okej. Nie będzie to taka seria, jak przypuszczałem. Niepotrzebnie odświeżyłem. Dałem force. Nie, no. Myślałem, że pokaże mi się wersja 1.2.6, a jakoś się nie udało. Ile mamy to za 25. Nie wiem, czy starczy.
I pytanie? Pytanie pierwsze, czy zrobimy tak jak to tu do góry, tak jak sufit, czy ściany będą tak całe z desek? Pytanie, czekam na odpowiedź. Myślę, no tak będzie ładnie. No jak tu jest ten syp. O! Przepraszam, mam bardzo czułą myszkę. Nowkę. Mnie też denerwuje w jednym sensie. To nie wiem, czy będzie długa, czy krótka. Nie wiem, zależy. Kiedy wejdzie nowa wersja. To ponoć już jest, ale ja jeszcze nie widziałem. Przyślijcie mi, napiszcie w komentarzach, może macie jakiś link do filmu, gdzie piszą, co jest nowa wersja. Teraz świeży. Teraz świeży. No i ciągle nie ma jeszcze. Nikt mi nic jeszcze nie napisał. Dobra, to ja idę po szkło. Już tam? Nie. Idziemy właśnie i do góry. Chciałem sobie postrzelać z łuku. O! No sobie wymienię tą myszkę. Chciałem sobie z łuku postrzelać z góry. Otwory. Proszę, czekam jak umrę. O, jeden widz, kto mnie opuści? Ciekawe, aha, bo może on mnie w komentarzu napisałem, to odświeżę.
To też. Nic w tym stylu. O. Okej, chyba. Daję. Cyk, o, jest jeszcze szkło. No teraz się. O. I znowu pochodni nie wziąłem. Mam chyba głowę stracę. Wakacje, cieszcie się. Nie siedźcie całymi godzinami przed komputerem. Razem. No tak. Zróbcie sobie plan w czasie roku szkolnego, ile możecie grać i kiedy. A wtedy rodzice jak się zgodzą, to potem jak będzie wakacje, no to mówię wam, że będziecie mogli grać kiedy chcecie. Musicie tego planu przestrzegać. Ja tak mam i gram też kiedy chcę. To mi jest. To jest. Jest dobry plan. Tak. Stosujcie właśnie go przez cały rok szkolny, a nie dowiedziecie się. A nie będę wyglądać? Więc już o! Więcej szkła nie ma. Tu. Szczęście to już niepotrzebne. Fajnie. No to owce terrorystki naprawdę istnieją. Raz mi taka jedna, i widziałem, jak owca terrorystka z creeperem gadała. Mówiłam, straszne rzeczy się w Minecrafcie dzieją.
A potem patrzę, przychodzę, bo na tym moim big modpack przychodzę, a tu bum, co wszystko miałem, wszystko mi rozwalili. No, a tu potem patrzę, a tu wszędzie trawa. Tak jedno terytorium było całe rozwalone, a na jednym było cała trawa. No, mówię, zmówili się. Owce z tymi starami. Jestem jakby król owiec jak widziałem. Teraz już się bronię, zrobiłem sobie kreatywa, sobie na szczęście wyłączyłem, niż zaktualizowałem. No i dobrze, odświeżam. Dziwne. Nie ma żadnych komentarzy. Napiszcie jakieś komentarze, będę odpowiadał. Jeszcze tą ścianę się tu. O. Dobra, potem zaraz kończymy. Nie wiem, ile już filmik leci. Ale nie wiem, będzie koniec. Nie kupujcie gry Agar Simulator. Jest gorsza od symulatora farmy, mówię. Miałem takie doświadczenie, więc to zależy, jak się wciągniecie, to może wam się spodoba. Zależy też, kto ma jaki gust. O, nie tu, nie tu, nie tu. Nie tu, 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 nie, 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 to musi być psy, no to nie wiem, zaraz będziemy kończyć. Nie, odcinek będziemy kończyć Minecrafta. Środka co zrobimy w następnym odcinku. Więc tak, już. O, dzień akurat dzionek mówię. Będziemy się teraz ciągle żegnać na balkonie. To będzie zwyczaj. W tej serii. Co ja tam ten klocek postawiłem?
Okej, więc tak. Pa, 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 do widzenia, żegnam was MRpiotr.pl. Oczywiście z tego zaraz będziemy jeszcze jakiś tu obrazek, będziemy czytać komentarze. Więc bye bye z Minecrafta. Arrivederci. O! Się ładnie naprawi. Arrivederci i tak, i tak. Pa z Minecraft. No i wyłączamy. A teraz będziemy na jakieś, muszę szybko, gdzie jest moje zdjęcie? No. Co? O, tu mam. To muszę. Zostanie i to. To znowu. To i czytam komentarze. Otworzymy jeszcze raz stronę. Jak będzie 0 komentarzy, to na tym zakończymy. Otworzymy jeszcze raz stronę. Jak będzie 0 komentarzy, to na tym zakończymy. Otworzymy jeszcze. No i to na tym zakończymy nasz odcinek. Nic nie ma komentarzy. Więc piszcie, jak macie jakieś komentarze. Ja będę... Jak nie ma, dobijmy... Co? Jedno głos na nie. Ej. Dobijmy do 5, 3 głosów na tak. Ty, jeden głos na nie, nawet nie widziałem. To ci muszę. Aha, dobra. To na chwileczkę. Hello, are champions. Okej, tu no zaraz skończymy odcinek. Fajnie wygląda moje zdjęcie. Okej, ostatni raz odświeżę stronę, sprawdzę, czy są jakieś te. I potem w następnym odcinku dopiero będzie. I potem w następnym odcinku dopiero. I w następnym odcinku będę odpowiadał na komentarze. Widać, jak widzę to, co napiszecie oczywiście w komentarzach. Jak widzę, ani jednego komentarza. Więc do widzenia, bye bye. To na tyle. Cześć.